I'm dreaming of the white Christmas.
O, dobra, jest idealnie. Dobra, dobra. Jedziemy. <clears throat> Ja zrobię to, a ty powiesz siemanko. Co ty?
Dobra.
Będziemy tak się uzupełniać.
Siemanko na naszym kanale NWCM. Witamy w kolejnym odcinku Luźnych Gatek. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o świętach.
Mnie się wydaje, że są takie chyba dwie skrajne sytuacje. I ja bym chciał się dowiedzieć, w której z grup ty jesteś. Specjalnie nie zostawię ci miejsca pośrodku, będziesz musiał się określić, w której grupie bardziej jesteś ty. Czy w jednej skrajnej, czy w drugiej. Dobra, zrobimy taki quiz.
Dobra, no.
Pierwsza grupa jest taka, ludzi, którzy totalnie są przesiąknięci jakby mega komerchą świąteczną, chapią wszystko, co jest z tym związane. Takich, wiesz, takich powiedzmy chrześcijan normalnych, ale takich mocno zanurzonych w komersze. Tak się mówi? W komersze? Nie, w komercji! W komercji, przepraszam. A druga grupa to są tak zwani, ja ich nazywam szeryfi świąteczni. To są tacy ludzie, którzy we wszystkim po pierwsze dopatrują się spisku, czyli po prostu na przykład data świąt, że to jest coś totalnie złego, że wtedy w ogóle to Pan Jezus się wtedy nie urodził, że choinka to jest w ogóle zabobon i bałwochwalczy obraz i nie powinniśmy tego absolutnie mieć.
Mhm.
Do której z tych grup jest ci bliżej? Do takich, co generalnie totalnie to wali i biorą wszystko jak leci, czy takich totalnie odjechanych szeryfów świątecznych?
Mhm. Dobre pytanie. Chyba bliżej mi do pierwszej grupy.
Kurczę, myślałem, że będziesz szeryfem świątecznym. Ty zawsze jesteś szeryfem świątecznym.
Ja zawsze byłem szeryfem i ja strasznie nie lubię jakichś takich dziwnych rzeczy sztucznych i które mi w ogóle gdzieś tam nie grają, ale wydaje mi się, że bardzo łatwo jest atakować święta i tą komercyjną stronę świąt.
No właśnie. Tak jest. Tak.
I po prostu wszyscy to robią.
Tak. To jest trochę jak z hejtem na Apple'a.
Trochę jak <laughs>
Teraz wszyscy już hejtują Apple'a.
wszyscy hejtują Apple'a i nie ma obrońców Apple'a. A mi się wydaje, że to jest no już takie przegięcie. W sensie robi się to takie banalne.
Mhm.
Takie banalne.
Mhm. No dobrze, dobrze. No ale co byś powiedział człowiekowi, który do ciebie przychodzi i powie ci: słuchaj, masz choinkę w domu, albo inaczej, masz choinkę w domu? Będziesz miał w tym roku na święta choinkę?
Chyba tak.
No właśnie.
Taką małą, ale będę choinka jest choinka.
Ale choinka jest choinka, choinka, choineczka, choinka, tak? Będziesz miał w domu choinkę na święta. Przychodzi do ciebie ktoś i mówi: słuchaj, przeczytałem na świetnym portalu internetowym, <laughs> już od razu widzę nazwę w głowie, <laughs> który mówi, że choinka to jest bożek, bałwochwalstwo i nie powinniśmy go mieć w domu. Wyrzucasz czy nie wyrzucasz?
Nie wyrzucam.
Nie wyrzucasz. Dlaczego nie wyrzucasz?
Będę się bronił w ten sposób, że nie oddaję choince bałwochwalczej czci.
Czci? Czci.
Dobrze, dobra, no ale w czym jest różnica pomiędzy choinką, którą sobie stawiasz, a figurką Anubisa, którą przywozisz sobie z Egiptu i generalnie stawiasz ją sobie na półce i jest jakimś tam bożkiem? Jest jakaś różnica?
No to zależy, co już robisz z Anubisem w wolnych chwilach.
<laughs> Okej.
Jeśli chodzi o samą datę świąt, no to jak dla nikogo pewnie nie jest zaskoczeniem to, że w Biblii, jak otwieramy Biblię, to tam nie pisze i poczęła panna syna i urodziła go 25 <laughs> grudnia roku pańskiego 00.
I od tego czasu obchodzimy święta.
I od tego czasu obchodzimy święta, a wieczorem z Józefem spędzili Wigilię przy stole, zachowując jedno krzesło wolne i jedząc 12 tradycyjnych potraw.
I będą mieć 2 dni. A 6 stycznia przyszło Trzech Króli.
Tak. I tak naprawdę do IV wieku w ogóle nie świętowano daty 25 grudnia jako daty Bożego Narodzenia.
Dobre, dobre.
Wszystko zaczęło się zmieniać prawdopodobnie za czasów cesarza Konstantyna.
Konstantyna?
Konstantyna, za czasów...
<laughs> To był pierwszy internetowy cesarz. Konstantyn.
Tak. I o ile dobrze pamiętacie z historii, był to pierwszy cesarz rzymski, który był chrześcijaninem. Oczywiście trwają discussions. Czy faktycznie był człowiekiem wierzącym?
Kto, Konstantyn?
Konstantyn. W każdym razie za jego czasów doszło do wielkich reform i chrześcijaństwo stało się w wyniku jego działań religią dominującą.
Poważnie?
Ale co jest ciekawe, właśnie w tym okresie zaczęto świętować 25 grudnia jako datę Bożego Narodzenia. Tylko cała kontrowersja polega na tym, że od czasów innego cesarza, dużo wcześniejszego, Aureliusza, 25 grudnia świętowano święto narodzin niepokonanego słońca.
Mhm.
Czyli było to czysto pogańskie święto ku czci słońca.
Tak. Tak.
No i teraz całe pytanie polega na tym, czy mamy do czynienia z tak zwanym synkretyzmem, czyli chrześcijanie wchłonęli po prostu pogańskie czysto święto
Tak. Tak. Czy oni to zrobili specjalnie?
i w ten sposób no, co roku miliony ludzi na całym świecie nieświadomie biorą udział w pogańskich obrzędach ku czci słońcu i czczą słońce.
Tak, tak, tak. I tak naprawdę czczą słońce 25 zamiast narodziny Jezusa. Zgadza się?
Czy może było to celowe zagranie polegające na tym, żeby pokazać, bach, Jezus jest prawdziwą światłością świata. Nie jakiś Bóg Słońce, tylko Jezus jest światłością świata. I teraz to jest symbol, że mówimy stop pogaństwu, Jezus jest jakby ponad tym wszystkim. I tak naprawdę mamy tutaj bardzo fajną symbolikę w tym wszystkim.
No dobra, tylko że my nie jesteśmy w stanie tego teraz ocenić. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, a Konstantyn, to on miał dobre, szczere intencje i spoko, nie? Mówimy, że jest spoko i fajnie. Nie jesteśmy w stanie tego ocenić, a musimy to jakoś rozróżnić, nie? Ale ja kiedyś słyszałem na ten temat, bo ja się też nad tym zastanawiałem. Słyszałem ktoś, już nie pamiętam, kto to mówił, ale Powiedział świetne zdanie na ten temat. Mówi, jego tak naprawdę nie obchodzi to, czy jakieś tam, czy czczono innego Boga i tak dalej w czasie tego, no, w czasie tego święta. Natomiast dla niego znamienne jest to, że to jest jeden z najkrótszych dni w roku. Często wypada jako najkrótszy dzień w roku.
No, przesilenie.
Najbardziej ciemny, najbardziej po prostu depresyjny, można byłoby powiedzieć, gdyby nie było świąt, byłby jednym z bardziej depresyjnych. Szybko się robi ciemno. I właśnie, czy nie jest to symboliczne, że święto to się łączy z tym światłem, że święto Narodzenia Jezusa, największej światłości świata, świętujemy w momencie, kiedy na ziemi było najbardziej ciemno, nie? I ten symbol do mnie jakoś tak mocno przemawia i ja się skłaniam ku temu, że to jest dobry powód, żeby świętować 25.
Zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy potrafią wymyślać setki dobrych argumentów i symbolik odnajdywać albo zakopywać, które będą popierały ich tezy, a zwalczały tezy przeciwników i nie jesteśmy na tym gruncie w stanie rozsądzić tematu.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Okej.
Więc pytanie jest takie, czy na jakimkolwiek innym gruncie jesteśmy w stanie zadać sobie pytanie i odpowiedzieć, na czym polega sens świąt i czy możemy odnaleźć ten sens, tą wartość, tą głębię w świętach Bożego Narodzenia.
Świetne pytanie. No i tu się zaczyna problem. Tu się zaczyna problem, dlatego że większość z nas, powiedzmy, mówiąc statystycznie, w naszym kraju spędza święta raczej w taki, okej, może i rodzinny, może i przyjemny, ale wydawać by się mogło raczej dosyć płytki sposób. Nie wydaje ci się, że tak jest?
Mhm.
Nie jest to ubrane w jakieś święto duchowe. W ogóle na zachodzie to już jest całkowicie gdzieś tam odwrócone, to już są tak zwane holidays. Już się nawet nie mówi o świętach Bożego Narodzenia, bo to by mogło jakieś uczucia religijne ludzi gdzieś tam ranić. Więc mówi się już holidays, czyli po prostu takie święta fajne, rodzinne. Ktoś tam stwierdził, że jakieś po prostu wakacje zimowe, nie? Więc jakby odchodzi się od tego, co bardzo mocno jakby spłyca temat. Co jest mega głupie. To jest tak strasznie głupie i tak strasznie przewrotne, bo to jest tak, jak ktoś kiedyś powiedział, że ateista dobrze jakby nie mówił o mój Boże, <laughs> nie?
Mhm.
Bo to jest po prostu przejaw jakiegoś z jego punktu widzenia po prostu jakiegoś tego, dwulicowości, nie?
Dwulicowość. No, straszna dwulicowość.
Dwulicowości mocne, no mocne. I to jest tak, chcemy świętować, chcemy świętować, chcemy mieć wakacje, wszystko spoko, ale totalnie w ogóle wyrugowujemy, totalnie wyrugowujemy sens tych świąt i to dlaczego w ogóle świętujemy. Dlaczego w ogóle świętujemy? Może powiedz naszym słuchaczom, dlaczego w ogóle świętujemy.
No ja badałem trochę temat, kwestia świąt w Biblii.
No, proszę.
Wiadomo, że święty, co to znaczy święty? Święty to znaczy oddzielony, wyznaczony dla specjalnych celów i tak dalej. No to
Kojarzy mi się tylko piosenka Arki Noego w tym momencie, ale...
Fajna piosenka.
Okej, to była nic nie wnosząca <laughs> uwaga, możesz jechać dalej.
Ale bardzo ciekawe jest to, że oczywiście w Biblii mamy do czynienia ze świętami. Jeśli chodzi o tradycję żydowską, to jest bodajże 7 głównych świąt, jakie Żydzi obchodzą w ciągu roku. I pierwsze święto, o którym czytamy na kartach Biblii, to jest święto Paschy. I bardzo ciekawe jest to, że sam Bóg jakby nakazuje te wszystkie rzeczy, które się działy przed wyjściem Izraela z Egiptu, czyli tam zabicie baranka paschalnego, spożycie kolacji, wiadomo, niekwaszony chleb, pomazanie krwią o drzwi domu i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, w tym rozdziale, w którym opisane są te wytyczne, ja to policzyłem, chyba 4 razy powtarza się takie wezwanie, no i to będzie wasza tradycja. Będziecie to powtarzać co roku, świętować, obchodzić w ten sam sposób. Czyli to jest bardzo ciekawe, bo sam Bóg ustanawia święto. Sam Bóg ustanawia coś, co Izraelici muszą powtarzać.
Mhm, mhm.
Także tu w tym momencie już wytrącamy argument takich buntowników, którzy mówią, że tradycja, to co jest tradycją, to co się powtarza co roku, to po prostu musi być z gruntu złe.
Mhm, mhm.
No tak nie jest, ponieważ sam Pan Bóg nakazuje jakąś tradycję, coś powtarzalnego, nie?
Mhm, tak.
I pytanie, jakie się pojawia, no to właściwie jaki jest cel w tym, że Pan Bóg nakazuje powtarzać pewne rzeczy celebrować. I jeśli znamy tradycję żydowską, no to wiemy, że te niektóre święta, no to były ostre imprezki tak naprawdę.
No, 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 no. No, dokładnie, dokładnie.
Jak się czyta dalej, no to Pan Bóg odkrywa jakby swoje karty. Dlaczego poleca ludowi izraelskiemu po prostu zachowywać tą tradycję. I tradycja jest bardzo prosta. Po to, żeby pamiętać. Jest coś takiego, że w momencie, kiedy Żydzi odprawiali te święta, to nawet jest to tak opisane, że dzieci będą pytać, ale okej, o co chodzi?
No, tak, tak, tak.
Co my tu robimy? Po co w ogóle to wszystko? I to jest okazja do tego, żeby rodzice czy tam dziadkowie opowiedzieli, wiesz co, no bo kiedyś doświadczyliśmy z Panem Bogiem tego, tego i tego.
Tak. Tak.
I to jest pretekst do tego, żeby sobie po prostu przypomnieć to wszystko, co zrobił Pan Bóg. Ale co ciekawe, jak sięgamy do Księgi Sędziów, do drugiego rozdziału, jest tam taka wzmianka, że nastało pokolenie, które nie pamiętało tego, co zrobił Pan Bóg. I jak wiemy, od Księgi Sędziów zaczyna się spirala w ogóle upadku ludu izraelskiego. Więc można tutaj postawić taką tezę, że prawdopodobnie rodzice czy dziadkowie tego pokolenia, które nastało właśnie w Księdze Sędziów, zawiodło w ten sposób, że po prostu nie przekazali tego, co Bóg zrobił dla nich.
To jest śliskie, według mnie. Dlatego, że Ktoś, kto dalej ciągnąłby ten wątek za ciebie, <laughs> mógłby powiedzieć, że tradycja jest po prostu czymś, co totalnie załatwia sprawę. Starczy pamiętać i wtedy cała duchowość całego narodu jest okej, bo starczy pamiętać. Tak przynajmniej wynika z twojego monologu, który przed chwilą przeprowadziłeś.
Tutaj jakby jest kwestia tego, co rozumiemy pod słowem pamiętać, bo właśnie w Księdze Powtórzonego Prawa są takie słowa, kilkukrotnie pada sformułowanie pamiętajcie, pamiętajcie, pamiętajcie.
No, okej, okej. Mhm.
I co pamiętajcie?
Oczywiście, zgadza się.
Pamiętajcie, żebyście czasem nie powiedzieli, a to siłą mojej ręki mi się to wszystko udało, a jak zdobędę jakieś bogactwa i będę żył w dostatku, to sobie pomyślę, a to swoimi rękami zapracowałem na to wszystko.
Tak. Tak. Okej. Mhm.
Czyli jakby to zapomnienie to jest jakby związane z tym, że przestaję czy tracę gdzieś poczucie mojej zależności od Boga jako tego, który kieruje moim życiem.
Mhm, okej, w takim kontekście tak. W takim kontekście zgadzam się, natomiast nie kładłbym tego jako podwaliny duchowego przeżywania po prostu, czy duchowej dojrzałości.
No, tylko ja myślę, że w tym jest jakaś taka Boża mądrość, że faktycznie my mamy te święta. Bo mi się wydaje, że gdybyśmy nie mieli tych świąt, nie mieli tych tradycji, to człowiek by w ogóle nie wpadł na taki pomysł, żeby wydzielić kilka dni w roku, parę razy w roku, żeby faktycznie rzucić wszystko, całą pracę i siąść i faktycznie się zastanowić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby tutaj ja jestem w tym punkcie, jestem wielkim fanem tradycji.
Tak, ja też praktycznie chyba tylko i wyłącznie w tym <laughs> punkcie. Natomiast ja dalej będę stał na straży tego, że samo to w naszym dzisiejszym społeczeństwie, samo to, że pamiętasz, nie świadczy o twojej duchowości.
No nie świadczę o twojej duchowości,
Możesz pamiętać i totalnie źle spędzić święta. Wiesz, o co chodzi. I być tak samo daleko od Boga, jak byłeś.
no tylko, że właśnie, jeśli pamiętasz w tym biblijnym rozumieniu, czyli odświeżasz to poczucie, zdajesz sobie sprawę z twojej zależności od Boga, to uniemożliwi ci spędzanie świąt w sposób płytki, bo zacznie się rodzić w tobie właśnie ta refleksja, no, kim jest dla ciebie Pan Bóg, co On dla ciebie zrobił i tak dalej.
No właśnie, no właśnie. Okej. Tak, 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 tak. Okej, zgadza się. Tak. Czyli kluczem jest pamiętanie. Po prostu pamiętanie tego, że świadomie jestem zależny od Boga. Po prostu to jest podstawa jakiegoś tam... podstawa do dalszych rozmyślań na ten temat.
Mhm.
Co w momencie, kiedy ten jeleń w tym oknie świecący, czy ten renifer, po co jeleń? Renifer, świecący renifer w oknie mógłby być zgorszeniem dla drugiego człowieka i co ty byś mu wtedy powiedział? Czy ten oto kultowy bałwanek, który mój syn dostał na święta, uwaga, teraz jest niezły gadżet, jesteście gotowi na to?
Wow.
Wypas, nie? Co powiesz człowiekowi, który cię zaatakuje, bo jesteś komerchą świąteczną?
No ja bym go zapytał tak, gdzie według niego jest granica, kiedy ilość ozdób świątecznych
Mhm. Przekracza.
została przekroczona i staje się komercyjnym obchodzicielem świąt.
No. No okej, bo jasne, że zawsze można by powiedzieć, pójść totalnie po bandzie i powiedzieć, tak jak lubię podawać często ten przykład, dżinsy też są oznaką buntu, nie?
Mhm.
Dżinsy powstały po to, żeby być jakąś oznaką oddzielenia się od kultury rodziców, buntu przeciwko pokoleniu, które było poprzednikami, nie? No i też można byłoby powiedzieć, ale ty nie możesz chodzić w dżinsach, bo dżinsy są oznaką buntu. Czy ty w takim razie utożsamiasz się z tym, że nie kochasz swoich rodziców i nie szanujesz pokolenia, które jest przed tobą? Też można by było takie pytanie zadać. I właśnie to jest wkurzające w tak zwanych <laughs> szeryfach świątecznych, że oni wyolbrzymiają i odwracają trochę do góry nogami po prostu rzeczy, które w świętach na przykład nam mogą służyć właśnie do tego, żeby pamiętać, nie? O tym, o czym ty mówisz.
Mhm.
I dlatego mnie to wkurza, dlatego to jest takie krzywdzące.
Znaczy oczywiście ciężko powiedzieć, że świecący renifer w oknie prowokuje cię w sposób bezpośredni do tego, żeby pamiętać o tym, co zrobił Pan Bóg dla ciebie. Więc można by się było zastanawiać, czy faktycznie wszystko, co mamy i czy świecący bałwanek faktycznie odwraca twoją uwagę i jest to potrzebny symbol, bo można oczywiście powiedzieć, że jest to zupełnie niepotrzebny symbol, ale pytanie, czy...
No... Oczywiście, tylko że to nie jest kwestia tego, że ty mnie atakujesz za tego bałwanka, a ja tego bałwanka bronię, bo to jest kwestia każdego z nas indywidualnie. Jeśli ja będę w stanie ci udowodnić, że ten bałwanek, jak na niego patrzę i jak się ładnie świeci i mieni różnymi kolorami, wprawia mnie w taką atmosferę radości i wdzięczności Bogu, to jak mi powiesz, że nie? Wiesz, o co chodzi? I tu jest właśnie ten problem, że my jedni drugich, ci co są po tej stronie barykady i ci co są po tej stronie barykady, próbują jakimiś argumentami po prostu się zwalczać i udowadniać, że albo ci, albo ci nie mają racji.
Mhm, ja.
A to jest bez sensu. To jest bez sensu, bo to jest kwestia indywidualna tego, że świętujemy, mówiąc w skrócie i podsumowując to wszystko, o czym mówisz, świętujemy po to, że Bóg chce, żebyśmy pamiętali. Chce, żebyśmy pamiętali o tym, że jesteśmy od Niego zależni i żebyśmy Mu byli za to wdzięczni. Nie?
Mhm.
I po prostu tyle.
No, ja bym powiedział tak, że jak długo potrafisz skupić się i faktycznie masz ten czas tej refleksji, co Bóg dla ciebie zrobił, jakie ma znaczenie w twoim życiu, to nie jest ważna ilość ozdób i ich rodzaje w twoim domu.
Mhm. Mhm. Tak jest.
No chyba że masz, nie wiem, No nieważne co. <laughs> W każdym razie, jeśli nie jesteś w stanie się zmusić do takiej refleksji, zmusić jest złym słowem. Jeśli nie potrafisz mieć takiej refleksji podczas całych świąt, to naprawdę zapalenie gołej świeczki na stole już jest przesadą, którą powinieneś zrezygnować, bo to nie ma kompletnie żadnego sensu i celu w tobie.
Tak. Jeśli nie masz takiej refleksji, no. Tak. Tak jest. Zachęcamy do świadomego i radosnego, i wdzięcznego, i nie chcę powiedzieć pamiętliwego, ale pamiętającego obchodzenia tych świąt Bożego Narodzenia, bo jest co obchodzić, jest co pamiętać.